Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Fundacji Będzie Dobrze, Stowarzyszenia dla Miasta, a także przedstawicieli rodziców piłkarzy rocznika 2013. Konferencja poświęcona jest turniejowi FRB Woźniak Cup oraz piknikowi rodzinnemu, który odbędzie się już w tę sobotę 28 sierpnia od godziny 9 na boisku Skalnik w Kamionce Wielkiej. Dzisiaj na konferencji obecni są po mojej lewej stronie pan Andrzej Borek oraz pan Tomasz Strachanowski. W turnieju piłkarskim, o którym mowa, bierze udział 11 drużyn. Będzie także piknik rodzinny z mnóstwem atrakcji, o którym zaraz opowiemy. Chciałabym bardzo podziękować, serdecznie podziękować naszemu głównemu sponsorowi tytularnemu, firmie FRB Woźniak, która zgodziła się zasponsorować mnóstwo tutaj atrakcji na nasz turniej i stać się honorowym partnerem. Bez wsparcia m.in. firmy FRB Woźniak i wielu innych firm, organizacji, osób prywatnych, a także ogromnemu i nieodzownemu wsparciu zaangażowanych rodziców piłkarzy rocznika 2013, to wydarzenie nie mogłoby się odbyć. Także z całego serca dziękujemy. Dziękujemy także wszystkim, którym dzisiaj oczywiście nie podziękujemy, bo cały czas spływają do nas różnego rodzaju gadżety właśnie na to wydarzenie od firm i na takie podziękowania będzie jeszcze czas po zakończeniu wydarzenia. A teraz głos oddaję panu Andrzejowi.
Jak już pani Ania powiedziała, głównym sponsorem tytularnym jest firma remontowo-budowlana Łukasz Woźniak, dlatego ten turniej ma taką w nazwie Woźniak Cup, rocznik 2013. Ma to być przede wszystkim wydarzenie sportowe dla młodych piłkarzy, którzy już od kilku lat są zaangażowani w treningi i każdy z nich marzy, żeby kiedyś zostać wielkim piłkarzem. Ten turniej ma być namiastką czegoś takiego, kiedy może w przyszłym ich życiu się wydarzy na o wiele większą skalę. Taką mamy nadzieję, że ktoś z tej grupy gdzieś się tam wybije, pokaże i kiedyś może będzie pamiętał, że był fajny turniej w Kamionce koło Nowego Sącza.
W naszym turnieju, tak jak już pani Ania powiedziała, startuje 11 drużyn. Jest to taki przegląd naszych tutaj lokalnych, sądeckich drużyn. Pozwolą Państwo, że wymienię. No, w pierwszym rzędzie Gol Nawojowa, Biegoniczanka Nowy Sącz. Mamy jeszcze Sokoliki ze Starego Sącza. I kogo tu jeszcze mamy? Mamy oczywiście Dunajec z Nowego Sącza i bliższych mamy Podhale Nowy Targ, a z takich dalszych, które do nas przyjadą, to są Akademia Chrzanów, bardzo dobra Akademia z Kielc. Mamy również Akademię Piłkarską z Sanoka. Jest jeszcze Tarnowia Tarnów. Są to drużyny, które regularnie trenują, są na bardzo dobrym poziomie, dlatego gwarantuje nam to, że to widowisko sportowe powinno być naprawdę interesujące i frapujące. Nasza drużyna, drużyna 2013 rocznika, która trenuje pod egidą Akademii Sandecja, będzie podzielona na dwie drużyny, ponieważ mamy bardzo dużo adeptów, którzy trenują i będziemy gospodarzami jak gdyby takim sportowym i tego turnieju i my będziemy starali się zrobić wszystko, żeby wszyscy byli zadowoleni. Ja osobiście będę nadzorował cały turniej pod względem sportowym, będę pilnował przestrzegania regulaminu, żeby tok po prostu całej tej imprezy był szybki. Przewidujemy tą imprezę. Szybki to nie znaczy pochopny, w miarę sprawny, powiedzmy tak, że sprawny. Rozpoczynamy o godzinie 9. Myślę, że wyrobimy się do godziny 16. Będziemy to, tak jak pani Ania powiedziała, przeplatali różnego rodzaju atrakcjami. Co mamy tutaj umieszczone na plakacie, który tutaj jest. I będą tam, o, proszę bardzo, dla Państwa, będą tam między innymi malowanie twarzy, będą dmuchawce dla dzieci, które można na nich się pobawić, no będą występy, mają przyjść młode cheerleaderki, które, jest to grupa zorganizowana, które mają nam umilać przerwy między meczami, mają dopingować w sposób już taki profesjonalny. No myślę, że to tyle. Będzie jeszcze licytacja, będą losy i myślę, że osiągniemy cel, że stanie się to takim wydarzeniem, które jeżeli nam się powiedzie i będą chętni, może będzie dalej cyklicznie realizowane. Dziękuję.
Chciałam jeszcze dodać, zanim tu jeszcze Tomasz, oddam głos Tomaszowi, że będziemy prowadzić oczywiście licytację i loterię fantową, oczywiście z przeznaczeniem na działalność sportową fundacji. I tutaj jeszcze głos Tomasz.
No właściwie wszystko już zostało powiedziane. My serdecznie zapraszamy do kibicowania. Zapraszamy także wszystkich tych, którzy nie mieli okazji albo może już byli w malowniczej Kamionce Wielkiej. Zapraszamy rodziny, zapraszamy tych, którzy nie znają się lub nie lubią piłki nożnej, bo będzie naprawdę tyle atrakcji, że będzie można wspaniale spędzić czas.
Nasze wolontariuszki, przede wszystkim dziewczyny z Fundacji Będzie Dobrze, przygotowały atrakcje dla dzieci, dla rodzin, dla każdego.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy.
Dziękuję.
A ja mam takie jeszcze pytanie, jak będą wyglądały rozgrywki?
Tak.
Na jakich zasadach będą przeprowadzane?
Dobrze, już. Rozgrywki będą wyglądały, to znaczy powiem tak od strony technicznej najpierw. Na obiekcie, na którym będziemy funkcjonować w czasie tego turnieju, będą wydzielone 3 boiska. Mamy 12 drużyn i te drużyny będą grać razem ze sobą, każda z każdą. Te mecze będą krótkie, około 13 minut, bez zmian stron i drużyna będzie się składała z 4 zawodników i bramkarza. No i teraz mamy harmonogram, rozpoczynamy według harmonogramu, zapisujemy wszystkie wyniki. I teraz kto zdobędzie najwięcej punktów, najwięcej wygra meczów, ten jest po prostu wyżej, kto mniej, to niżej. Oczywiście jeszcze nie powiedziałem, ale mamy przygotowane, firma Woźniak przygotowała bardzo fajne puchary za pierwsze 3 miejsca. Mamy również przygotowane wyróżnienia dla najlepszego zawodnika, najlepszego bramkarza i medale dla wszystkich.
I medale.
Także wszyscy zawodnicy, którzy będą brali udział w naszym turnieju, coś dostają zawsze. Dostaną na pewno medale i prawdopodobnie dostaną jeszcze jakieś suweniry każdy z zawodników. Planujemy, że rozpoczniemy to, jeżeli nam się uda, bo wszystko zależy od tego, jaka będzie pogoda. Jeżeli będą dobre rokowania i będziemy mogli sobie pozwolić na więcej, no to postaramy się to tak bardziej oprawić, żeby to fajniej wyglądało, jakieś rozpoczęcie w miarę sensowne, żeby ci chłopcy zapamiętali, że nie tylko wbiegamy na boisko i gramy. I nic. Oczywiście oni mają emocje i oni na początku będą bardziej myśleli o graniu, ale po jakimś czasie, jak się kończy turniej, bo ja wiem, jak to jest, też kiedyś byłem piłkarzem, to się przypomina, o to było tutaj, taka atrakcja była, po jakimś czasie sobie na pewno przypomną i to zostaje w pamięci. Chcielibyśmy też również ładnie to wszystko zakończyć, żeby każda drużyna na zakończenie wyszła, została obdarowana medalami, żeby jakieś fanfary zabrzmiały, żeby powiedzieć coś o tej drużynie, o trenerze, no mniej więcej tak. No i jak jeszcze w trakcie nam coś się przyjdzie do głowy, tak powiedzmy prosto, albo coś się wydarzy takiego, że można to wykorzystać w ten sposób, żeby jeszcze uatrakcyjnić, no to oczywiście będziemy czujni. No, tak, mniej więcej. Jak jakieś pytania, to proszę. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.